How I Met Your Client, offtop. Moim gościem jest Witold Kosma, czyli właściciel w Śląskiej Grupy Informatycznej, firmy, która świetnie zarządzi twoją infrastrukturą informatyczną w biurze, w korporacji, w twoim małym lub średnim przedsiębiorstwie. <laughs>
Rozumiem, że to jest ten moment, w którym możemy się napić, tak? <laughs>
Tak, możemy się napić, oczywiście. Och, offtop, czyli słuchaj, no ja teraz się chciałem przede wszystkim zapytać, zawsze zadaję to samo pytanie, to znaczy zadałem je już wcześniej, ale teraz chcę je zadać, żeby wybrzmiało jeszcze lepiej. Co byś poradził przedsiębiorcom młodym, którzy chcieliby wejść w tę samą branżę, w której ty jesteś? Ty już tam, powiedzmy, jesteś wyjadaczem, możesz się nie bać młodego narybku. Co byś im poradził? Pierwsze to będzie porada, potem będą zagrożenia, potem będą szanse, które widzisz, których ty na przykład nie wykorzystałeś.
Na pewno trzeba się dużo uczyć, tak? I im człowiek młodszy, tym wydaje mi się, że powinien się uczyć więcej i więcej ma na to też czasu. No.
A da się nauczyć prowadzenia firmy przed jej prowadzeniem?
To jest takie <laughs> trudne pytanie. Kiedyś pewien ksiądz mi powiedział, że nie trzeba chorować na raka, żeby być onkologiem. I to tak może tak trochę odpowiedź na to pytanie. Nie wiem, czy się da tego nauczyć. Są studia, które uczą tego teoretycznie, czy tam uczelnie, które
Wiesz co, wydaje mi się, Witku, że trzeba, żeby być onkologiem, <laughs> nie trzeba faktycznie chorować na raka, ale żeby wyleczyć raka, trzeba skończyć onkologię. <laughs>
No tak, w drugą stronę to działa, ale niekoniecznie w tą, tak?
To prawda. Dobrze, ale to wiesz co, trudno jest sobie wyobrazić, jak można prowadzić firmę. Jest kupę poradników, jest kupę jakichś kursów biznesowych. Nie wiem, czy ty przygotowując się do prowadzenia firmy miałeś okazję czytać, czy zgłębiać taką wiedzę, czy po prostu poszedłeś na żywioł i uczyłeś się w trakcie.
No nie, no bo ja jakby w pewien sposób tą swoją ścieżkę kariery trochę inaczej poprowadziłem, tak? Bo byłem początkowo szeregowym pracownikiem, potem byłem zastępcą kierownika działu IT w średniej firmie, potem byłem kierownikiem, jakby to jakby w pewien sposób poprowadziło mnie w stronę zarządzania firmą, tak? Wiedziałem, w jaki sposób zarządzać pracownikami i dopiero potem miałem wyobrażenie zarządzania swoją firmą, tak?
A co wydaje ci się najtrudniejsze w zarządzaniu firmą?
Jeżeli chodzi o mnie, to ja gdybym miał odpowiedzieć na to pytanie szczerze, to najtrudniej jest zarządzać finansami dla mnie.
A wynika to z tego, że po prostu nigdy nie miałeś okazji nabyć kompetencji w tym zakresie, czy po prostu tego nie lubisz, czy to jest brak jakiejś tam właśnie wiedzy formalnej?
Nie, raczej brak wiedzy. Zajmowałem się prowadzeniem wcześniej małej firmy, tak? I jakby no, te finanse też były jakby mniejszej w mniejszej skali, tak? Bardziej prowadziłem tą firmę w sensie takiego gospodarstwa domowego, tak? Natomiast tutaj, kiedy ta firma jest większa, jest większy problem, bo jakby nie jestem w stanie, nie jestem w stanie tego już przełożyć na gospodarstwo domowe, no bo wiadomo, że jeżeli prowadzi się firmę z punktu widzenia gospodarstwa domowego, to dostaję tyle pieniędzy i tyle mogę wydać, tak?
Okay.
No tutaj jakby ta skala jest trochę inna. Początkowo problem był, ale to wydaje mi się, że też kwestia nabrania kompetencji, bo teraz jak tak sobie myślę, jak zwalniałem się z etatu i zacząłem prowadzić działalność gospodarczą, to znowu był problem z tym, że jak dostawałem wynagrodzenie, to dostawałem konkretną ilość pieniędzy tego wynagrodzenia, tak?
Mm.
Albo dawałem małżonce, oddawałem te pieniądze i ona zarządzała tym, tak?
<laughs> O proszę, to już teraz wszystko wiemy, Witold.
Natomiast
Chodzi po prostu o to, że tu nie ma żony, która zarządza ci finansami.
<laughs> jakby dostawałem wynagrodzenie, ja wiedziałem, że to wynagrodzenie musi mi starczyć na cały miesiąc. Potem jak zacząłem prowadzić działalność gospodarczą, jakby nie było wynagrodzenia, tak? Tu zapłacił klient, tu wydałem pieniądze na sprzęt, tu na oprogramowanie, tu znowu wpłynęły te pieniądze, jakby ta gotówka była płynna, a w tej skali firmy już ten problem pojawia się jeszcze większy.
To jedna z dobrych rad, które nie są moimi radami, tylko radami doświadczonych CEO firm i startupów. Zawsze bardzo wyraźnie podkreślają to, że należy sobie zrobić miesięczne wynagrodzenie. Trzeba to zrobić, takie wiesz, niech to będzie chociaż umowa o dzieło. Nikt nie mówi, że dam się zatrudnić na umowę o pracę <laughs> od razu, ale jako członek zarządu pewnie masz takie możliwości, ale co miesiąc, żeby to faktycznie jakaś wypłata była robiona, bo to daje pewne poczucie właśnie takiej stabilizacji, spokoju, bezpieczeństwa związanej z tym, no, że kurczę, no to płynność finansów w firmie może być dosyć męcząca, ale to nie ty masz się dostosowywać do płynności finansów w firmie, tylko to firma musi się dostosować do tego, że tak jak płacisz swoim pracownikom, tak też musisz zapłacić sobie. I to stałe wynagrodzenie, które sobie, nie, bo to czytałem taki wywiad, już nie pamiętam z kim, ale właśnie jak pytali o taki moment, który by zmienił, to był to, żeby sobie od razu, znaczy nie mówię pierwszego dnia, jak nie było jeszcze pieniędzy, <laughs> ale od razu, jak tylko było można, ustawił sobie stałe wynagrodzenie, że to bardzo dużo rzeczy właśnie tak uspokoiło.
Znaczy, no jakby z tym nie mam problemu. Znaczy, nie, z tym nie mam problemu.
A, to <laughs> rozumiem.
Problem raczej mam w planowaniu tych finansów w dłuższej perspektywie czasu, nie? Bo Tak jak mówię, no, wcześniej był problem w skali jednego miesiąca, tak, kiedy musiałem zabezpieczyć rodzinę i musiałem zabezpieczyć firmę, natomiast no tutaj jakby no, takie to wynagrodzenie ja jako pracownik Śląskiej Grupy Informatycznej no pobieram, nie, no bo muszę z czegoś utrzymać rodzinę, natomiast pozostała część ta finansowa po stronie firmy, tak, no to jakby jest z tym mam problem jako w prowadzeniu firmy.
Okay. Mhm.
Gdybym miał powiedzieć, no może inni <laughs> ludzie mają inne problemy, no ja mam akurat z tym.
<laughs> Ale pytamy o ciebie. Dobrze, bo rozmawiam dużo o problemach, ja tak dopytuję o problemy, a ja to teraz zapytajmy o rozwiązania. Bardziej mi chodzi o jakie według ciebie dobre praktyki powinni wprowadzić przedsiębiorcy u siebie, żeby lepiej się tam z nimi też współpracowało. Mówisz teraz, możesz powiedzieć z perspektywy i usługodawcy, i usługobiorcy. Co według ciebie byłoby dobre w tym takim kontakcie B2B, w wprowadzeniu tego, żeby to faktycznie było wam lepiej?
Wydaje mi się, że to, wiesz, to będzie zależało od tego, kto jaki ma charakter między innymi. No bo wiesz, no, ja mam takie cechy i jakby przeszkadza mi na przykład problem z zarządzaniem finansami, a ktoś, wiesz, będzie miał, nie wiem, będzie bardziej finansistą i on będzie sobie radził bardziej z finansami, a nie...
Bardziej mi chodziło o pytanie dotyczące tego, jak wy jako firma współpracujecie z inną firmą,
Mhm.
co widzisz, że jest największym problemem, który często jest w tym kontakcie między wami? To są jako usługobiorcy i jako usługodawcy. Czy jesteś w stanie scharakteryzować taką jedną przestrzeń, która tych najwięcej problemów nastręcza?
Oczekiwania w perspektywie czasu, tak? Że klient na przykład przychodzi do nas z jakimś problemem i jakby jego oczekiwanie najczęściej jest takie, że skoro on przychodzi do nas, to znaczy, że my wszystko wiemy.
Mhm.
I powiedzmy w 90%, może w 95% nawet tak jest, że wiesz, to te problemy są powtarzalne i jak te 95% problemów rozwiązujemy od razu. Przychodzimy, rozwiązujemy, jest okej, tak? Natomiast jest te 5% do 10% problemów, które jakby no, wymagają jakiegoś tam zbadania i to wymaga czasu. Jakby te oczekiwania klienta w tym momencie są niewspółmierne do tego, co my jesteśmy w stanie w danym momencie zrealizować. I w drugą stronę to tak samo działa, tak? Ja czasami idę, jeżeli coś potrzebuję od, nie wiem, od firmy programistycznej, czy od, nie wiem, od wdrożeniowca jakiegoś, czegoś tam, to też problem polega na tym, że ja może zbyt dużo od niego oczekuję w danym momencie i on nie jest tego też w stanie spełnić.
Mhm.
Czas.
Okej. Ta część, o której wspomniałeś, czyli współpraca z swoimi pracownikami, czyli posiadanie pracowników, czy ten obszar zarządzania ludźmi widzisz, że na przykład zmienia się sposób komunikacji, który musisz zastosować, wdrożyć, rozmawiając z pracownikami młodszymi stażem i w ogóle młodszymi niż to, co było, wiesz, tam jeszcze 10-15 lat temu w firmie?
Powiem ci, do pewnego momentu starałem się zarządzać pracownikami w sposób, że tak powiem, werbalny, czyli rozmowy z nimi. Kiedyś byłem na jakimś szkoleniu z zarządzania infrastrukturą i tam infrastrukturą IT. I tam jednym z tych, jakby z jednych zasobów jest właśnie człowiek, czyli delegowanie tego zadania. I tam było, ta osoba, która prowadziła, zresztą młodsza ode mnie, tak, powiedziała, że dzisiaj należy z pracownikiem jakby się komunikować nie tylko w sposób taki, jak ja to robiłem, tak, czyli telefoniczny, mailowy, bo ja jakby do tego się ograniczałem. Że skoro pracownik dzisiaj posługuje się WhatsAppem albo Facebookiem i dla niego to jest kanał, w którym ja jestem się z nim skontaktować, to muszę z tego korzystać. I to jakby było dla mnie początkowo trudne, ale, że tak powiem, <laughs> zaakceptowałem, tak? Więc z częścią pracowników kontaktuję się poprzez WhatsAppa, z częścią firm, w której współpracuję, posługuję się na przykład Facebookiem, bo tak mam i nawet dostaję czasami fakturę na przykład za wykonaną usługę Facebookiem, <laughs> gdzie wcześniej dla mnie to było nie do przeskoczenia, jakby nie byłem w stanie sobie tego wyobrazić.
Okej. Okej.
Także ja mówię coś że pracownik bardziej, bo to jest w ogóle już zjawisko, nie wiem, nawet psychologiczne, że te młodsze pokolenie ma wyższy priorytet na informacje, które otrzymuje Facebookiem, niż sposób werbalny, tak?
Mhm. Mailem. Werbalny. Jest ciekawy temat. Ale to zapytam jeszcze o jedną różnicę, to znaczy, dlaczego zdecydowałeś się zrezygnować z etatu i zacząć dolę, wiesz, trudną dolę polskiego przedsiębiorcy?
Wiesz co, problem, znaczy to nie był problem, może to właśnie to nie był problem, tylko to było bardziej rozwiązanie tego, że jakby wiedziałem, że w firmach, w których do tej pory pracowałem, wszystko nie było tak, jak ja to widziałem, tak? Jakby uczyłem się tego, że to powinno wyglądać tak, to powinno wyglądać tak i przychodzę do firmy i to nie wygląda tak, jak bym chciał.
Mhm. Mhm.
Tak? I jakby to, że zacząłem prowadzić swoją firmę, jest jakby zbiorem negatywnych wspomnień z poprzednich firm. <laughs>
<laughs> O cholera, to się poważnie zrobiło. Znaczy to można powiedzieć, że jest zbiorem najlepszych praktyk, które chciałeś wprowadzić w swojej firmie.
Tak, no można to, tak, no.
No to będzie taki, wiesz, pozytywne.
<laughs> Pozytywne, no tak, ale tak jak mówię, ostatnią firmę, którą zostawiłem, to stwierdziłem, że to jest najlepszy przykład, jak nie prowadzić biznesu.
A jak myślisz, skąd się to bierze? Bo przecież jednak oni mają klienci, oni nie klientów nie upadają po miesiącu. Skąd się biorą takie negatywne praktyki wewnątrz struktur firmowych? Bo to nie jest tylko jedno zaniedbanie, nigdy.
Nie, no, to znaczy tak, mówię, w jednej firmie był problem z zarządzania pracownikami, jakby mój przełożony, tak, był, jakby to powiedzieć,
Ponarzekajmy. Dupek zwykły. <laughs> Przepraszam.
no,
Ale tak, każdy może sobie ponarzekać na byłych pracodawców, jak najbardziej.
Tak. Więc no, tam był problem w relacji pomiędzy przełożonym a pracownikami. W kolejnej firmie był problem z zarządzaniem właśnie między innymi finansami, był problem z zarządzaniem tym, co się dzieje w firmie i tak dalej. No i jakby no to w zasadzie, no wiesz, nie pracowałem w jednej firmie, tak więc nie chciałbym teraz, co było problemem, ale to mniej więcej tak wyglądało, tak? Po drugie, to wiesz, to najczęściej jak rozmawiam tak luźno z innymi ludźmi, to ci, co prowadzą, ci, co zakładają firmę, bo problemem było to, że chcieli coś rozwijać, a nie było finansów w firmie. To jest najczęstszy problem, nie? Mam pomysł, chcę go zrealizować, idę do przełożonego, a przełożony mi mówi, nie ma kasy, albo nie wiem, dzisiaj dostaję inny dział, dzisiaj dostaję dział programowania, albo nie wiem, dział testerów, bo oni potrzebują nowe iMaki po 18 tysięcy złotych za sztukę, tak.
Okay.
No i to jest jakby to i w pewnej firmie też tak miałem, właśnie taką miałem sytuację, w której chciałem rozwijać niektóre rzeczy, a byłem ciągle hamowany przez górę i stwierdziłem, że to jakby jest koniec.
I teraz jesteś w tej idealnej oazie przedsiębiorczości na swoim i powiedz mi, czy udaje ci się wszystko rozwijać tak, jakbyś chciał?
<laughs> Wiesz co, tak jakbym chciał, to nie, ale wydaje mi się, że robię to lepiej niż było to robione wcześniej.
Okay. A gadasz ze swoimi pracownikami, podpytujesz ich, słuchajcie, czy ja też jestem takim dupkiem, jak byli moi ostatni pracodawcy, pytasz ich, czy są zadowoleni, tylko macie jakiś system mierzenia czy kontroli tego, czy faktycznie oni, no po prostu jest im dobrze?
Znaczy, nie stawiam sztucznych barier pomiędzy mną a moimi pracownikami, nie stawiam sztucznych barier. Jestem z nimi na ty. Oni, wydaje mi się, że mogą do mnie przyjść i gdyby coś było faktycznie, to przyjdą i to powiedzą. Rozmawiam, czy są zadowoleni. Nie miałem negatywnych informacji, że nie są zadowoleni. Nigdy mi też nie donosili na siebie.
Ja też nigdy nie miałem takich informacji, zabroniłem po prostu <laughs> mi mówić takich rzeczy.
A to nie, to nie. Mogą przyjść i powiedzieć. Jeżeli mają do mnie jakiś zarzut, to mogą mi przyjść i powiedzieć.
Tak.
Znaczy najczęstszym zarzutem pod moim adresem jest to, że wczoraj ci napisałem, że masz zrobić to i to. Zrobiłeś to? Nie.
Okej, rozumiem.
<laughs> Nie miałem czasu.
Rozumiem, to jest częsty problem. Natomiast ja starałem się mitygować takie ryzyka i udało nam się wprowadzić tablicę z zadaniami. Tam wiesz, że zarządzamy sobie projektami na przykład w takim rozbudowanym Trello i faktycznie jak ktoś chce czegoś ode mnie, to musi przypiąć mi feature z zadaniem, określić deadline, do kiedy ma być zrobiony, a ja mogę określić i przenieść go na przykład na dalszy, bo wiem, że to nie jest kluczowe do realizacji jakiegoś tam celu u kogoś, ale to faktycznie jest duży problem. Mój wspólnik teraz mogę ponarzekać na mojego wspólnika, ma z tym duży problem. <laughs> Faktycznie, że przesuwa mocno te rzeczy, które nie są priorytetowe, no bo Boże, no jak marketing jest upierdliwy i nas też, wiesz, męczy o coś, o zrobienie czegoś, to jest, no dobra, no można przesunąć, można przesunąć, można przesunąć. Ale zawsze wtedy staram się wytłumaczyć, że słuchaj, jak tego nie zrobimy, to się nie przesuniemy z tym dużym celem, a jak nie przesuniemy się z tym dużym celem, to nie osiągniemy jakiegoś kwartalnego celu, na którym strategicznego na przykład, na którym nam zależy. Dobrze, bo jesteśmy na off-topie, chciałbym porozmawiać jeszcze kilka zdań poruszyć na temat samego rynku. Powiedziałeś, że jest rozgrzany, czy przegrzany właściwie, twój rynek, czyli gdzie widzisz największą konkurencję i czy to są firmy, które faktycznie działają już od bardzo wielu lat i mają stale wypracowane relacje, czy zauważyłeś taki młody narybek, który ma zupełnie innowacyjne podejście i on zgarnia też nowych klientów?
Nie, raczej wydaje mi się, że te grube ryby, że tak powiem, stanowią większy problem, ponieważ oni, wydaje mi się, że mają więcej do stracenia i jakby są nie zawsze są fair wobec swoich klientów, tak? To jest jedna rzecz. No w zasadzie tylko to, no. <laughs> W zasadzie tylko to.
<laughs> Nie mogę. <laughs> Nie mogę, naprawdę. To jest bardzo konkretna firma. Naprawdę, bardzo konkretny człowiek, bardzo konkretna firma. To jeszcze na koniec, jakbym cię mógł prosić z punktu widzenia...
Ale nie, powtórz pytanie, bo ja chyba nie zrozumiałem pytania w takim razie.
Nie, bardzo chodziło mi o to, wspomniałeś o tym, że rynek jest rozgrzany, to znaczy, że jest tam już czerwono, nie? Że...
Znaczy nie, bo już wiem, w którą stronę zmierzam. Jeżeli chodzi o outsourcing IT, bo to tak jak mówię, znaczy tu jest duże, duże rozdrobnienie, jeżeli chodzi o małe i średnie przedsiębiorstwa, to jest, że tak powiem, rynek jest bardzo rozdrobniony, ten usługowy.
Tak.
Natomiast jeżeli chodzi o te większe firmy, to tutaj też większe firmy się tym zajmują i jakby to jest to, o czym przed chwilą wspomniałem.
Mm.
Pojawiają się, na szczęście pojawiają się, że tak powiem, otwierają się nowe ścieżki, czyli to, co dzisiaj jest, że tak powiem, topem, czyli cyberbezpieczeństwo, tak? I tutaj widzę, że tak powiem, tu widzę teraz potencjał.
No właśnie miałem cię pytać, czy gdzie ty upatrujesz w przyszłości szanse, czyli cyberbezpieczeństwo, nie wiem, czy interesujecie się technologią blockchainową, czy tam czy współpracujecie z jakimiś firmami, które pracują w tym stoku, czy nie?
Nie, z blockchainami, poza kopaniem bitcoina, <laughs> to ja akurat nie kopię, ale akurat w firmie generalnie hobbystycznie prawie wszyscy zajmujemy się kryptowalutami, także to mamy, tak, rozmawiamy.
A kopiesz swojego bitcoina? Tak? O, ile <laughs> już straciłeś w ostatnim czasie?
<laughs> Jest źle.
A, nie, bo to jest, wiesz, hobbystycznie aktualnie zajmuję się traceniem pieniędzy <laughs> na kryptowalutach.
<laughs> No to można, ostatnio tak można powiedzieć. No, ostatnio rynek tak zleciał, że można.
A miałeś Lunę, czy nie?
Miałem, ale na Lunie akurat zarobiłem.
Okej, czyli sprzedałeś w dobrym momencie.
<laughs> Tak jest, dokładnie. Przy $120 sprzedałem.
O cholera, no to nie, no to muszę ci <laughs> powiedzieć, że bardzo dobry, bardzo dobry deal.
Ale nie, zaczęła spadać ta Luna, to leciała tak do 80, zacząłem się zastanawiać, czy nie dokupić znowu.
Nie dokupić, okej.
<laughs> Ale zacząłem przeglądać, widziałem, że już tam Rafał Zaorski tam ostro orał tą Lunę, mówię, poczekam.
Poczekasz, okej.
<laughs> Doczekałem.
Jakie są twoje przewidywania na Bitcoina? Będzie rósł w najbliższych czasach? Czy jeszcze już kupować, czy jeszcze nie?
Wiesz co? Powiem ci, że to nie jest porada inwestycyjna, <laughs> ale myślę, że dolecieliśmy, jeszcze może nie tak całkiem do dna, ale myślę, że już jesteśmy bardzo blisko, blisko tego dołka.
Okej.
No teoretycznie 20 200 dolarów, tyle jest dzisiaj koszt wykopania jednego bitcoina. No ostatnio ten bitcoin zleciał poniżej 17, do 17 tysięcy dolarów doleciał, nie?
Mhm. Okej.
No są jakieś tam predykcje, że doleci nawet do 8, no ja raczej niespecjalnie w to wierzę.
Jak doleci do 8, to ja idę, sprzedam swojego Hyundai'a.
<laughs> Ale wiesz, <laughs> to jest, wiesz, tak, <laughs> wszyscy mówili, że jak wiesz, z tych 50 zleciało na 30, to jest dołek, to już trzeba kupować, tak?
<laughs> Se kupię 3. Tak.
Doleciało do 20, to już tu pojawili się, ja jeszcze poczekam do 16 i obawiam się, że jak zleci do 16, znajdą się tacy, co powiedzą, że poczekają do 8.
Ja poczekam do 8.
<laughs> Ja poczekam.
<laughs> Ja poczekam do 8. Ja zrobiłem akurat głupotę inwestycyjną i kupiłem akcje z CD Projektu.
O. <laughs>
<laughs> Jak miały urosnąć do 500, <laughs> to były na górce takiej małej, no. Ale dlatego, że mam przyjaciela, który tam pracuje i nie wiem, czy mogę mówić, cholera.
Wytłumaczył ci się? <laughs> Wytłumaczył ci się?
I mówił, że nie, super, słuchaj, stary, ale teraz idziemy do przodu, będziemy robić nowe dodatki. Ja mówię, dobra, dobra, no to kupię. No i tak właśnie <laughs> patrzę na ten mój portfel inwestycyjny i tak <laughs> straszył mnie. Poczekam, aż wypuszczam Wiedźmina, to wtedy pójdzie do góry, no ale już będzie ciężko, żeby się odkuł tak bardzo, jak był, co...
No niestety.
Niestety. Wracając do naszej rozmowy, bo to już zmierzamy do końca, ale to chciałbym cię zapytać już z perspektywy przedsiębiorcy jeszcze raz o to samo, nie? To znaczy już nie dla młodych przedsiębiorców, nie dla ludzi, którzy zakładają firmę, ale dla ludzi i przedsiębiorców takich jak my, którzy prowadzą firmę. Taka porada, jak wiesz, między przedsiębiorcą a przedsiębiorcą. Często nie mamy sobie okazji powiedzieć szczerze pewnych rzeczy, doradzić pewnych rzeczy. Powiedzmy trzy takie główne rzeczy, które rzuciłbyś jako takie tipy w prowadzeniu firmy, w prowadzeniu swojego przedsiębiorstwa, coś, na co uważasz, że powinni zwracać uwagę inni przedsiębiorcy.
No pierwsze dwa, no, które mi tak na szybko przyszły do głowy, no to kompetencje i zaufanie.
A rozwiń proszę zaufanie.
Zaufanie we wszystkich kierunkach, tak? Czyli zaufanie w stosunku do pracowników, których mamy i zaufanie do klienta i zaufanie od klienta.
Mhm. A masz jakieś sposoby, metody jego budowania?
Tego zaufania wobec pracowników?
Mhm.
No, znaczy wiesz, jeżeli chodzi o pracowników, to wydaje mi się, że no, trzeba być wobec tego pracownika szczerym, no i szczerym w zakresie jego oczekiwań wobec niego, jego wobec mnie jako przedsiębiorcy. No i chyba tyle by wystarczyło, tak?
Okej. <laughs>
Jeżeli on ma do mnie to zaufanie, jesteśmy wobec siebie szczerzy, no i
To jeszcze trzeci tip. Dwa już powiedziałeś, trzeci tip.
trzeci.
Coś takiego nieoczywistego, no.
Nie, no właśnie chyba nie wydaje mi się, żeby to musiało być coś nieoczywistego.
Nie wiem, może planowanie i trzymanie się tego planu, może to wytrwałość, a może bardziej bym powiedział wytrwałość w tym kierunku.
Mi bardzo wpadło w ucho to, co powiedziałeś, czyli odbieranie telefonów. <laughs>
<laughs>
Też uważam, że jest to jedna z kluczowych kompetencji, które <laughs> powinien mieć człowiek, który prowadzi firmę. Faktycznie to róbcie. Cholera, odbierajcie i odzwaniajcie. Bo to nie ma chyba nic, co irytuje bardziej niż brak kontaktu. Tym bardziej ludzi, którzy chcą czegoś od ciebie zakupić, nie?
No tak, ale nie, ja odbieram telefon, ja nie mam problemu.
Ja nie mówię o tobie, tylko ty powiedziałeś, że jedną z najważniejszych rzeczy jest odbieranie telefonów podczas naszej rozmowy wcześniej.
Nie, <laughs> myślałem, ja nie mam. Tak. Bo mam takich partnerów, do których na przykład dzwonię, no znaczy już najbardziej co mnie denerwuje, to jak ktoś coś ode mnie chce, tak, ja potrzebuję coś, nie wiem, uszczegółowić, tak, i dzwonię do tego kogoś, on nie odbiera, nie?
Mhm.
Albo nie odpisuje mi na SMS-y, nie odpisuje mi na WhatsAppie, <laughs> że ja, no dobra, no ja to zrobię, tylko powiedz co?
<laughs> Słuchajcie, podsumowując, odbierajcie telefony, odpisujcie, bo szlag człowieka trafia.
<laughs> Co ty chcesz ode mnie?
Moim gościem był Witold Kosma, czyli współwłaściciel Śląskiej Grupy Informatycznej SGIT. Także zapraszam, sprawdźcie ich stronę. Zajmują się w pełni wprowadzeniem infrastruktury informatycznej w firmach oraz cyberbezpieczeństwem. Także myślę, że bardzo ciekawe obszary, w których każdy z nas ma niewielkie braki, więc jest dużo do zrobienia. Dziękuję Ci, Witku, za rozmowę.
Dzięki.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku How I Met Your Client. To był Offtop. Waszym gospodarzem był Łukasz Gamrot. Cześć.
Dzięki, cześć.